Witam Was serdecznie, Michał Miłowski na kanale MiłoszTV. Dzisiaj zapraszam na film z zimowej ustawki, długo zapowiadanej, po Puszczy Zielonce. Jak przygotować rower do takiej ustawki? Jak się na taką ustawkę przy minus 5-4 stopnie ubrać? I co jeszcze obowiązkowo ze sobą zabrać? Na te pytania niech odpowiedzą inni gravelowcy, którzy dzisiaj przyjadą na ustawkę.
O, cześć wujek.
A twój w całości.
Mój aluminiowy. Niezniszczalny, gniotco nie ma na co. Miłosz! To tylko nacisnąłem czerwony i nagrywam. Przyjechała, odwiedziła nas Joanna Balawajder. Joanna, jaki dystans?
Malutki.
Malutki. No to znaczy 60 to nie tak malutki, w minus 5 stopni. To jest co robić. Szutroza tutaj w Poznaniu jest powiązana z Love Gravelowe, tak?
Tak, gravelowe przed pierwszym startem Szutrozy bardzo nas wsparło.
Błotniczki widzę, tu widzę takie zimowe tipy, to widzę, że jeździsz zimą.
Właśnie, że Jeździć.
jest jeżdżone. Zacząłeś jeździć.
Zacząłem się w trenażerze w zimę, ale teraz zacząłem się podać na dworze.
Ty jesteś gotowy na ten długi dystans, mocny?
Ja jestem na krótki, dlatego ty masz kamerę i ty będziesz nagrywał długi dystans, a ja będę nagrywał krótki dystans.
No tutaj Krzysztof Kałyżny, Pleszew, słuchajcie, u niego właśnie będzie się odbywała Szutroza właśnie. on Jest, tak, na łowisku, tak, on jest właśnie w Pleszewie.
Tak, u ciebie?
Dokładnie,
Łowisko masz.
Jak tam rower jakoś specjalnie szykujesz? Na taką...
Właśnie dawno nie był wyciągany, bo ostatnio tylko trenażer, więc zobaczymy, co to będzie.
Okej. To był mój rower. Dokładnie ten.
Sprzedałeś go.
Go sprzedałem koledze, no. I miło go z powrotem zobaczyć. Moją maszynkę. Łe, nawet zostawiłeś naklejkę.
Wszystko jest.
Grzejemy się.
Grzejemy się, no bo ja się raz z tych trenażerowych. Ale ja specjalnie przyjechałem do ciebie w piątkę sobie przywieźć, więc miło poznać.
Cześć. Ale ten nie zamarznie ci ten rurka?
Ja mam patent.
Jest to.
Można wdmuchnąć.
Tam jest alkohol, nie zamarza.
Jak wdmuchniesz najpierw, a później pociągniesz, to się wymiesza, naprawdę.
No to się wymiesza, tak.
Co masz w tym bidonie?
Herbatę. Herbatę z miodem. Chcesz spróbować? Chcesz spróbować?
Nie.
Nie, naprawdę.
Cześć.
Cześć.
Witam. A jakiś termosik? Też widzę, że chyba nie. Jest termosik. I kurteczka ciepła. O, zielony oszczędza nowy sprzęt. Poleci, <laughs> doleci na treku.
Trzeba dorżnąć, to zostało do dorżnięcia.
Cześć, witam.
Ja cię widuję w internecie.
<laughs> Ja czasami ciebie też trochę. Cześć, cześć, witam.
Cześć.
Co tam, chłopacy? Jak tam przygotowanie? Bidon widzę jest. Błotników nie ma. Czemu nie ma błotników?
Jest błotnik, nie widać? Ta torba stoi.
Aha, gdzie jest gravelowe? Gravelowe przyjedzie raczej stamtąd.
A weź ten.
Co tu zrobić, no? Tylko powiedz mi.
Jak ty jedziesz wyścig I już nie możesz, to kolega wyskakuje z krzaków.
no. Aha, to mnie podmienia, wyskakuje i jedzie na tym.
Awatarem,
Opowiadaj, opowiadaj, co tu będzie, jak wrócimy? Będzie ognisko?
Będzie ognisko, jest parę niespodzianek, nie mogę o tym też mówić teraz publicznie, bo to wiesz, to co, no, ale przyjadą, faktycznie będzie się działo tutaj przy ognisku.
Czekaj, okulary masz krzywo. Aha.
Tutaj jeszcze nie stoją te takie pale taneczne.
Cześć.
Cześć, witam.
Witam, witam. Miło poznać.
No również.
Cześć.
Zobaczyć na żywo.
Gdzieś tam się widzieliśmy, nie? Na Szutrozie czy gdzieś tam.
No z tobą gdzieś się tam widziałem, tam mi gdzieś ta twarz mi gdzieś to świta, nie? Ale błotnik jaki kurde potężny. To nie będzie latało.
Nie, nie powinno, ale też nie powinno chlapać na nikogo za mną. No i na mnie.
<laughs> To jest najważniejsze, nie?
Dokładnie.
Co tam inni?
No dobrze,
Łe, kurde, pan przełajowiec.
On mówi, nie,
Ile tu? 8 atmosfer?
Czyli ty jedziesz drugą trasę plus do końca.
Słuchaj, wicemarszałek województwa lubuskiego nas odwiedził.
A, witam, no to muszę przybić,
Weźmy jeden maskę.
O nie, służbowo.
No. Ale to trzeba, wiesz, docenić, nie?
Wicemarszałek województwa, słyszałeś, zielony?
Nie ma żartów.
No, to jest poważna sprawa.
Laj jest mocno.
Na mojej ziemi.
Tak, bo jesteśmy u Tomka, pod wiatą.
Bardzo u mnie.
Tomka pod wiatą. Ale nie, czekamy, dojeżdża gravelowe. Nie kłam.
Przez bramę. Pozwolili ci przyjechać?
Cześć.
Elegant.
Cześć.
Szef na końcu.
Tak, pilnuję. Całe... Jest i miło!
Jest miło, to jest o tak.
Myślałem, że dostałeś karę na wszystko.
To jest gwiazda poprzedniego odcinka, to ja.
Ile was się zebrało po tym? Liczyliście? Pod bramą?
20 osób mniej więcej.
20 osób? No parę osób jest, trzeba głowy policzyć. Znowu się spóźniłeś.
Nie,
to ostatnio się spóźniasz, ciągle się spóźniasz. Powiem ci, nowy rok ci nie służy. Po prostu rok spóźnień.
Zobacz, dojechałem, nie muszę marznąć, zaraz jedziemy, jest dobrze.
Gdyby ktoś z was nie mógł się zdecydować na trasę, to one dopiero się rozdzielają w miejscowości Boduszewo. Będzie duży znak, także jakby kogoś zbombiło, to można poczekać na drugą grupę, nie? Zrobimy tak, że grupa szybsza sobie ruszy 30 sekund wcześniej, żeby nie prowokować wysokim tempem tych, co chcą jechać rekreacyjnie. Sama trasa jest w większości w Puszczy Zielonce, także aut będzie jak na lekarstwo. Tam są dosłownie trzy małe miejscowości. Mimo wszystko proszę, uważajcie na samochody.
Nie uciekaj.
Dobra.
Dalej koniu, nadaj tempo!
Zobacz, tu masz koni. Gdzie? Ty nie jedziesz długi?
Trackery włączyliście?
To lecimy, tak?
Lecimy, lecimy.
Czy będzie cieplej?
Będzie cieplej. Przy ognisku będzie cieplej.
Bo na razie tak smaga po twarzy strasznie.
Słuchajcie, lecimy. To jest ta mocniejsza grupa. Kolega tutaj cały czas ciągnie. Robercik też pokazuje klasę, Szczepan Bajk. Słuchajcie, tak to wygląda. Martusia, pięknie. Krzysiek Kałużny. Tutaj koledzy z Poznania. Poznań?
Darek!
A to Darek, no Szczecin, no. Super.
No nie nagrywaj wstydu, że awaria jest.
No jak? Musiaj przygoda, no.
Panowie, macie wielkie procesy odszkodowawcze.
No i zostałem, można powiedzieć, na samym końcu stawki. Bo tutaj pomogłem koledze założyć łańcuch w rowerze miejskim. I teraz mi przyszło gonić resztę grupy.
Organizator, gdzie my jesteśmy? Co to za jeziora?
Owińska, to chyba jakiś Akwen Tropicana, to są w ogóle tory do wakeboardu. Dalej, tu jest ogólnie latem to jest piknik.
Okay.
Soli tutaj startuje.
Tak, też.
I duatlony i triatlony czerwonackie, bo ja tutaj pływam w tym zbiorniku.
Parę upadków, kto leżał? Ręka do góry.
I dojeżdżam teraz do Owińsk. Tutaj tak muśniemy Owińska. Tu przy tych stawach. Dobrze znany mi teren. I wracamy do Puszczy Zielonki. Ale bardzo ładnie wytyczona trasa. No cały czas nie mogę nikogo dogonić. Liczę na to, że przystanę przy jakimś sklepie i dorwę resztę ekipy. Tak myślałem, tak myślałem, że Basinę dorwę. No i pomału kończę tą ustawkę, było naprawdę przyjemnie. Czy konina już dojechała?
Jak tam, chłopaki? Obiadek wjeżdża?
Zgubiliśmy gdzieś, cię uratowałeś, tam widziałem gościa.
Tak, tego na tym miejskim rowerku. A dzień dobry.
Ale przyjemnie.
Tak?
Pogoda jest po prostu w dechę.
Zadowolony?
Piękne słoneczko przebijało się przez listki.
Przyjechał tata? Tata dojechał, nie? Tata bohater dojechał.
W pewnym momencie myślałem, że mi ciebie brakuje.
Fajnie, tutaj jest.
Tak? To ta najbardziej przypieczona dla mnie.
Będziemy o nią walczyć.
<laughs> Dobra. Słyszałem, że ty siódmą już jesz.
Lepszutkie zaklepuję.
A gdzie konina? Gdzie konina?
Nie ma, nie ma.
Nie ma koniny. Konina została w lesie.
Krzysiu, widziałeś Cybika?
Oczywiście, Sebastian.
Oczywiście.
Słuchaj, tradycyjnie etanol pod sklepem.
Tak, izotonika, nie?
Bartek, wracasz do MTB?
Piękne było to, że to co było błotem wcześniej, było teraz lodem i nie wiedziałem, że to może być takie fajne rowery czyste. Zaraz żadnych poślizgów, super.
Podobno wino bezalkoholowe.
To jest barszcz. Urwałeś Krzycha?
Nie, no wiesz, tak trzeba było też trochę ostrożnie uważać na tym lodzie, bo naprawdę parę gleb było, powiem szczerze.
Tak?
Akurat,
Wywalaliście się, tak myślałem właśnie, no.
Z 4-5 się wywróciło, nie? Także na szczęście bezpiecznie, tak, no i troszkę trzeba było, szczególnie na tych asfaltach wyślizganych, nie?
No to spuściliście z tonu. No.
No w lesie to inaczej, no ale technika przełajowa.
Tak myślałem, że ktoś się wywróci i nie będziecie zasuwać.
tak.
No kurde. Da się, nie?
Da się?
Ile to jest? 34?
33.
Jak tam, Krzysiu?
Dobrze, pięknie.
Jak się?
W czołówce przyjechałem.
A tak?
Nie wpuścił.
<laughs> Glebę miałeś?
Nie, ja nie, ale Dariusz Wolak tutaj miał glebę, gdzie on jest? 80 km w dobrym tempie, naprawdę solidnie przyjechaliśmy, solidnie. Zobacz na Roberta, cały zasmarkany, to już No.
To znaczy, że było dobrze. Jak? Jak się jechało?
Powiem ci, fajnie, mocno.
Była gleba? Czy nie?
Nie, ja nie.
Ale słyszałem, że 4 osoby się tam prysły.
Tak. No i wiesz co, i w końcu trochę zwolniliśmy.
<laughs> No,
<laughs>
jak siodełko powiedz?
Wiesz co, powiem ci inaczej. Chyba jest niezłe.
Chyba jest niezłe.
Tak, Przejechałem na nim z 2000 albo 3000 km.
Ile przejechałeś na nim? Ło, i mówisz, że chyba jest...
Nie wiem, czy jest... Dziękuję. Aż takie dobre, ale mi się wydaje, że jednak chyba jakąś tam przewagę nad tymi jednak ma zwykłymi, tak? Tak właśnie planuję w przyszłym roku to Polskę w koło jechać na szosie.
Mhm.
Się właśnie do tego siodełka przymierzam, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Nie boję się dystansu, tylko się właśnie boję, żeby dupa wytrzymała.
A Wisłę jechałeś?
Jechałem.
No też, kultowe, nie?
Trzy razy,
<laughs> Tak, 3 razy nawet.
O, no i się udało.
Jaki najlepszy wynik?
Jest to teraz na podium, skończyłem trzeci byłem teraz, nie?
Wow!
Także ogólnie, no byłem mega zadowolony, tak? W końcu się z tą Wisłą kurde rozliczyłem, nie? <laughs> 3 razy starczy.
I to ile miałeś godzin?
74 chyba?
No ładnie. Były jeszcze jakieś przygody?
Nie.
Nie? Dało się. No to elegancko. Jak tam ta długa trasa?
Super.
Konie dały radę?
Konie były niesamowite, zwłaszcza Krzysiu, który na Lemondce jechał po dziurach.
I przełajowcy, którzy nie zwalniali w zakrętach. Widać, kto jeździ w przełajach, to nie.
Ale słyszałem, że 4 gleby były, nie? Jakieś takie niegroźne.
Tak, ale takie niegroźne.
Ale spowodowały zwolnienie tempa, rozumiem.
Gleby z poślizgiem i z przejazdem na tyłku przez sekundę.
Aha. No to dobrze, że się nikomu...
A to na początku, nie? Potem już był chill. Bo na początku tutaj trochę aut jeździ, to jest wyślizgane, nie?
Ale nie, trasę narysowałeś naprawdę super, nie?
To się cieszę.
Poważnie.
Teraz są najlepsze.
Bez maślenia, bez maślenia, nie?
Teraz są najlepsze, bo nie ma piasku.
<laughs> I błocka, nie? Bo ja się trochę wczoraj się wystraszyłem, że jakby była, wiesz, poszła taka odwilż, to byśmy się trochę potaplali w błotku, nie?
I błoska. Niekoniecznie, bo to są te trasy, gdzie latem jest piach.
Ale z drugiej strony sobie też myślałem, że mówię, nikt lepiej nie zna tej zielonki niż ty, więc na pewno wybrałeś to nieźle.
Zasada jest prosta. Tam, gdzie jest błoto, to się jeździ latem, bo nie ma piachu. A tam, gdzie latem jest piach, to się jeździ zimą, bo nie ma błota.
To nie, dwie od razu, dwie od razu.
Na jedną i na drugą nóżkę, tak?
Parę tysięcy kalorii po prostu poszło, także raz w życiu wolno, nie? On był pierwszy, no bo jest szefem, a ja byłem prawie ostatni, no bo ja jestem pracownikiem.
Nie mogłeś mu robić wstydu, nie?
Nie, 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 wiesz, no tak właśnie, taka była umowa. <laughs> Inaczej wypowiedzenie od poniedziałku wolę nie.
A ty byłeś na tej samej ustawce, co my?
Tak.
<laughs> Nie wygląda na to. Opowiadajcie, jak się jechało.
Wspaniale.
Konino, konino.
Wspaniale się jechało, wspaniale, naprawdę.
Pani...
Słońce 20 stopni, cały czas z góry i z wiatrem.
To już rzeź.
No lepszych warunków nie było.
Coś mi tu... Ja mam inną relację.
Tak?
To dawaj, to opowiadaj swoją.
<laughs> Rzeź jak nic.
To opowiadaj swoją.
Konino. No co, nie, trasa świetna. Myślę, że pogoda nam dopisała, bo byłam wczoraj i mocniej zabolało mnie na trasie. A tutaj fajna też grupa. Przypuszczam, że to zrobiło robotę, że towarzystwo i szybko, bardzo, bardzo szybko, 80 km i naprawdę, że to
Towarzystwo, nie? Mi też przyleciało tak jak z bicza strzelił, to
Dobrze się jechało,
jak z bica strzelił.
60.
naprawdę, naprawdę fajna impreza i fajnie.
I szczęśliwie, no.
I znasz tutaj trochę Puszczę Zielonkę, naprawdę była fajna, fajnie poprowadzona ta trasa i naprawdę się chciało jechać.
Trasa, tak.
Witamy, witamy!
Już wiem, dlaczego wynaleźli trenażery.
Brawo ty! No to małe podsumowanie i odpowiedź na te trzy pytania, które też zadawałem zawodnikom. Przepraszam Was, za dużo nie nagrałem w trakcie jazdy, no bo jak widzieliście z tych filmików, było ślisko i robienie jakichś wywiadów czy relacji w trakcie jazdy, trzymając jedną ręką kierownicę, byłoby niezwykle głupie i mogłoby się to skończyć tak, jak się skończyło na Wiśle, jak z Tomkiem Koszykiem robiłem wywiad i się zakończyło to glebą. Teraz też był Tomek Koszyk, pozdrowienia dla Tomka i wiele, wiele innych wspaniałych kolarzy tutaj z Poznania.
Okolic, ale także nawet z Pleszewa czy z Zielonej Góry. Także wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. No ustawka udała się <clears throat> bardzo, bardzo myślę dobrze. Było ognisko, była ciepła herbata, była kawka, było coś słodkiego, no ale najważniejsze to towarzystwo. Przyjechało gdzieś około 50 osób, tak ktoś gdzieś policzył, z czego 25 przyjechało indywidualnie na rowerach, a gdzieś około 20, 25 osób przyjechało autami. Trasy były niesamowicie dobrze narysowane przez Michała z Gravelove, więc po prostu jechało się świetnie. Mi 60 km tej trasy krótkiej zleciało po prostu jak z bicza strzelił. <clears throat> Więc chętnie bym jeszcze pojechał nawet dalej i trochę żałowałem, że przyjechałem samochodem, ale no najważniejsza ta integracja. I teraz pytanie, jak przygotować ten rower do takiej zimowej jazdy, jak było dzisiaj, gdzie zaczynaliśmy -5. Słuchajcie, niespecjalnie jest co przygotowywać. Jeżeli macie błotniki, to warto założyć. Chociaż dzisiaj za bardzo nawet się nie przydały, bo był mrozik i nawet bez tych błotników by się dało, więc troszeczkę spuścić ciśnienie z opon, ile się tylko da, ile kto może. Ja jechałem na jakimś 1,8, coś takiego, miałem mniej więcej, żeby się lepiej opona rozkładała na tym śniegu, na tym lodzie. I to tyle tak naprawdę z przygotowań roweru, które musicie zrobić jakby ponad to, co się robi normalnie. Porządnie przesmarować łańcuch i heja, było tak naprawdę sucho. Jeżeli chodzi o ubiór, no to po prostu to jest kwestia własnego komfortu i doświadczenia, jakie macie z jazd rowerowych przy 60 km i jazdy powiedzmy 3 godzin. No ja powiem szczerze, te moje buty i tym razem miałem bez ogrzewaczy, no nóżki mi lekko podmarzły. Natomiast górę ubrany byłem, tak jak widzicie, w tą Asosa bluzę taką cienką, pod spodem mam potówkę i na górze, bo to jest kurtka puchowa, którą sobie zabrałem dodatkowo, jak staliśmy przy ognisku, mam tą moją Endurę MT500 bodajże się nazywa ta kurtka i było mi komfortowo, na głowę czapka, buff i heja. I można jechać, czyli tak wyglądał ubiór. A z rzeczy, które ekstra zabrać, no to to, co polecam, to na pewno dobre rękawiczki i bidon z ciepłym napojem. Herbatą czy kawką, a najlepiej chyba z herbatką. Ja sobie zrobiłem z miodem i to fajnie nas dodatkowo rozgrzewa. I to tyle. Także polecam Wam spotkania zimowe, ustawki wspólne. Gdzieś sobie nawet, kurde, do plecaka wrzucić kiełbasę, znaleźć miejsce na ognisko i po prostu macie gwarantowany świetny dzień Wspólnie z integracją na rowerze zimową, a do tego trening, nie? Nawet jak kręcicie jak chomiki, co warto myślę, to nie dla mnie, jak ja już wspominałem nieraz, ale warto się po prostu spotkać, pogadać, zobaczyć, jak kto jest ubrany, jak <clears throat> kto ma przygotowany rower, żeby sobie coś może podpatrzyć, zmienić, ulepszyć. Także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia w kolejną środę o godzinie 16. Trzymajcie się, hej!